Rycerz chcąc być widzem dzikich bojów, już u zwierzyńca podwoju król zasiada. Przy nim książęta i panowie rada. A gdzie wyniosły krążył ganek, rycerze obok kochane. Król z palcem, zaczęto igrzyska. Zwierzęta spadły, że rzeczące, ogromne blisko zwolna się toczy, podnosi czoło. Miczkiem obraca oczy wokoło i ziewy rozdarł straszliwie i kudły zaczął na grzybie. I wyciągnął cielska brzemię i obalił się na ziemię. Król skinął znowu. Znowu przemknie się krata. Szybkimi skoki chciwy połowu tygrys wylata. Spoziera zwala i kłami błyska. Język bywala, ogonem ciska. I lwa dokoła obiega, popiąc wzrok jaszczurczy, wyje i burczy. Burcząc na stronie przylega, król skinął z nogu, z podwój otwarty. I z jednego zachowu dwa wyskakują lamparty. Łakoma boju para zajadła, już tygrysa opadła. Już się tygrys z niemi drapie, już obydwu trzyma w łapie. Wtem lew podniósł łeb do góry, zagrzmiał i znowu ciszę, a dzicz z krwawiemi pazury obiega, za mordem dysze, dysząc na stronie przylega kobieta kochany grycerz. Wtem leci rękawiczka z krużganku w pałacu, z rączek nadobnej marty, pada między tygrysa i między lamparty. Na środek placu, Marta z uśmiechem rzeczy do Emroda. Kto mię tak kocha, jak po tysiąc razy czułem i przysiągł wyrazy, niechaj mi teraz rękawiczkę poda. Emrod Emrod przeskoczył zapory. Idzie pomiędzy potwory. Śmiało rękawiczkę bierze. Dziwią się panie, dziwią się rycerze. O on w zwycięskiej chwale wstępuje na krużganki. Tam od radosnej witany kochanki. Rycerz jest z oczy rękawiczkę rzucił. Pani twych dzi dzięków nie trzeba mi wcale. To rzekł i poszedł, i więcej nie wrócił wcale.